Widzowie, chciałbym w tym filmie, będzie on krótki, ale chciałbym podziękować za to wszystko, co zrobiliście na moim kanale. To po prostu, niby to mało subskrypcji, te dwadzieścia trzy, ale dla mnie to robi furorę po prostu. Ygreg, wam dziękuję, że zrobiliście to i dla wszystkich osób, którzy y, to słuchają, y, życzę miłego dnia i wspieram wszystkie osoby, które mnie subskrybują. No i teraz może jeszcze taką rundę pożegnalną. Jeżeli się y, nie uda, to się nie smucimy, bo to właśnie o to właśnie chodzi, że nie smucimy się, że jeżeli coś będzie źle. No i Megabox za darmo, proszę państwa. Megaboxior za darmo. Tu jeszcze cztery. Yy, I tutaj skrzyneczka malutka. Yy, proszę bardzo. Specjalna yy, te dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy subskrypcje. I otworzymy sobie tą ofertę, tą za dziewięćdziesiąt dziewięć gemów. Na początku tego darmowego megaboxa. Proszę bardzo, co będzie? Piątka, czyli nic. Okej. Otwieramy te cztery megaboxy, proszę państwa. Za chwilę kupimy ten zakup. Zbierałem na karnet, ale to jest ważniejsze. Ważniejsze jest to, że was uszczęśliwię. I taka okazja nie zdarza się raz w życiu. Zdarza się tylko raz w życiu. Więc trzy, dwa, jeden. Kupiłem. Kupiłem to, proszę państwa. Uwaga. Jedynka. Te punkty mocy. Dobra. W pierwszym megaboxie może tak się zdarzyć. Druga. Znowu. I co? I co mamy? Aj, gadżet, dobra. Jeszcze mamy dwa megaboxy, proszę państwa. Ale już jeden gadżet jest. Piątka, znowu nic nie ma. I proszę na koniec szóstka. Ostatni megabox, proszę państwa. Piątka. Ale mamy chociaż ten gadżet. Super. Cieszę się, że wydałem te gemy. Tak mi teraz serce bije. To damy sobie do Franka. Mega mi teraz serce bije tak naprawdę. Po prostu huh. O ja, jeszcze jedne punkty mocy. Dobra, to damy sobie do Dynamike'a. Okej. Teraz mam tylko jedenaście gemów, a jak mało się zrobiło, dobra. Jest jeszcze coś, co możemy kupić? Teraz, teraz yy, na wszystko wydaję, na wszystko wydaję. Na, na co mnie stać? Tu była jakaś oferta za jedenaście gemów? No, coś za jedenaście gemów, proszę, żeby było coś jeszcze. Proszę, coś za jedenaście gemów. Tylko za jedenaście. No, utraciłem połączenie, pewnie za dużo osób chce się do teraz do Brawla logować. Ale ja dziękuję wam bardzo. Życzę miłego dnia. Cześć.